Siemano, ja jestem Grekyty, a w dzisiejszym odcinku gram w Angry Birds Friends. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz i miłego dnia. Dobra, zaczynamy grać w Ang- w Angry Birdsy. Okej. Okej, rozumiem. Są poziomy. Czekaj, chcę zobaczyć, ile tego jest. O kurczę, dużo tego jest. Dość spora tego. Yy, widziałem tu jakieś postacie. Tak, tu mogę odblokowywać chyba postacie, one są uwięzione i mam je odblokowywać. Zaczynamy, tak? Super. Muszę strącić trzy świnie. Okej. Jakiś poradnik? Czy po prostu strzelać? Okej. I co teraz? Dobra, nie wiem. Może strzelać po prostu? I to się samo przewróci. Okej, myślałem, że będzie jakiś celownik, bo zawsze pamiętam, że w Angry Birds zawsze był celownik, tak, taki się celowało. Ale tu nie ma, okej. Już grałem kiedyś w Angry Birdsy. Dość sporo, lubię tę grę. I czy coś odblokowałem ciekawego? Tak, odblokowałem. Czy to jest do pójścia dalej? Chyba tak. I odblokowałem niebieskich. Jim, Jake i Jay. Tak chyba się nazywają. Już nie pamiętam za bardzo. To się przecież jak ja to oglądałem i w to grałem, to tyle lat minęło. Okej. Dość sporo mam prób, więc myślę, że mogę dać radę. No i strzał. Okej. O, to jest pączek w ogóle. A ja go nie wiem, czy ja mogę go zebrać? No okej. Skoro jest, to jest. Świetnie. No to dalej. Okej. Mam świetny pomysł. Strącę te balony. Jak strącę balony, to... A, nie trafiłem. Ale i tak już balony spadły. I tort jakiś zdobyłem, okej. I już przeszedłem za pierwszym strzałem. Niesamowicie. Następny poziom. Okej. To nie było trudne. Ale pewnie to się rozkręci i będzie potem trudno.
I znowu mi się udało trzy gwiazdki. Super. Nie wiem, czy zawsze są trzy gwiazdki, bo jak kiedyś grałem w Angry Birdsy, to te stare, to było tak, że y, zależy od tego, jak dobrze ci poszło. To tyle gwiazdek dostajesz. O, odblokowałem kogoś. Chuck! Jej, demon prędkości. Okej, mogę już zagrać? A, muszę kliknąć. Okej. Um, kogo by tu najpierw, może najpierw um, tutaj? O nie, zepsułem. Okej. Tak? Okej. I co, następny level? Czy jeszcze mam poczekać, aż mi się to uzbiera? Już więcej nic. No to następny level. Uwielbiam ten śmiech z Angry Birdsów. Okej, czy będę miał mniej gwiazdek? Bo trochę nie udało mi się za pierwszym razem i tak mam wszystkie gwiazdki. Okej. Tu już mam pomysł. Najpierw strącę to tutaj. No, ale chyba nie spadnę. A potem strącę to tutaj. I potem to. No i, no i okej. O, nie będzie trzech gwiazdek. Chyba mi się nie uda. Tak, nie udało mi się trzech gwiazdek zdobyć. Nie wiem, czy będę musiał powtórzyć poziom? A nie, są trzy gwiazdki. Bo jeszcze zbieram przecież punkty za to. To są trzy gwiazdki, tak? Świetnie. Uwielbiam zbierać jakieś coiny w, w grach. Tu już mam pomysł, co zrobić, tylko musiałbym trafić. Strącam baloniki. No i T N T by mogło wybuchnąć, no ale nie wybuchło. Więc strzał. O nie, nie udało mi się. Ale chyba, może tak jest. I podliczy mi punkty za postacie? Może się uda. Gwiazdkę. Teraz podliczę punkty za postacie. Tak, są trzy gwiazdki, świetnie. Na razie trzy gwiazdki, potem będą pewnie takie mega trudne levele. Okej, dalej. Oho, kogoś odblokowałem. Bomba! Wybuchowy kolega. Co on serduszka wysyła? Aha, a to... Super. Świetnie. Mm. O, tu są diamenty. Ja może najpierw bym strącił balony.
Coś mi tu wysadzi? O, czekaj. I? Coś jeszcze spadnie z powietrza? End level. Okej. Świetnie. Pyk. I zebrane. Coiny zebrane. Gram dalej. O, teraz mam pomieszane. To czekajcie, może najpierw bym wysadził. To kurczę, bez celownika się trudniej gra. A ja chyba mam celownik dostępny, ale to jest, nie chcę marnować. O nie, zepsułem. Czy da się jakoś powtórzyć to? Nie chciałem, bo zepsułem to niestety. Niestety to zepsułem. Zepsułem tą grę. Nie wyszło mi. Albo jednak muszę poczekać, aż on spadnie i... I jest. Ale mi nic nie podliczy za tego. Czy jedna gwiazdka tylko? Czy będę mógł powtórzyć? A powtórzę tam. Niech będzie. Zrobię to wszystko na te trzy gwiazdki. Okej. No i znowu mi się chyba nie uda. Nie, nie udało mi się. No już trudno. Jak nie wyszło, to nie wyszło. Nie wiem, czy to mi dużo zabierze, ale... Może dalej? Okej. I to się teraz przewróci i będzie. To mi się udało. Aha, bo mam dostępne tutaj jakąś miksturę, lepszą procę, celownik. Czy mogę wycelować? Nie wiem. To wygląda jak jakieś super dźwięki, T N T i, i tego. I jak on się nazywał? Terence? To jakiś ulepszony. Pyk, pyk i pyk. Pewnie będę mógł powtórzyć potem te poziomy. Poczekajcie, sprawdzę. A, bo jeszcze muszę zagrać jeden, okej?
Okej. Okej. I jeszcze by się przydało, żeby... O kurczę, dużo, dużo punktów zebrałem. I jeszcze to. No i zrobione. Świetnie. I jeszcze coś spadnie? Nie, już nic nie spadnie, więc następny level. Pyk, pyk i pyk. Zrobione. Czy jeszcze mogę jakieś postacie odblokować? Tak, odblokowałem. Matylda! Matilda. No, znam Matyldę. Kojarzę ją. Mogę chyba powtarzać poprzednie poziomy, tak mi się coś wydaje. Wiedziałem, że może spuścić jajko. Kojarzyło mi się to z, z innych gier, że ona może tak zrobić. No. Czy w sumie ósmy level, to sporo mi podliczy za to. Okej, czyli mam następny level, bo mi sporo podliczyło za to. Za to, że tylko jedną postać y, użyłem. Ten, ten świniak spadnie. O nie, zepsułem. Albo jednak. Może nie. A może jednak tak. Okej. Ten poziom też mi słabiej poszedł. No nieważne, ja i tak. Trudno. Okej, no to myślę, że tutaj sobie zakończymy odcinek, że tak będzie dobrze, więc do zobaczenia w następnym.